Nietolerancje pokarmowe IgG zależne są wynikiem przewlekłego stanu zapalnego toczącego się w jelitach. Zespół nieszczelnego jelita inaczej nazywany jest zespołem cieknącego jelita bądź zespołem jelita przesiąkliwego. Jest on spowodowany przewlekle toczącym się procesem zapalnym w organizmie, który powoduje wzrost przepuszczalności jelit. Dochodzi wtedy do rozluźnień wiązań ścisłych. Z tego powodu do krwiobiegu przenikają zbyt duże, nie do końca strawione cząsteczki pokarmu. Alergeny białkowe, pochodzące z niestrawionych cząstek pokarmu, obecne w układzie krążenia, indukują produkcję przez układ immunologiczny swoistych przeciwciał klasy IgG, które łącząc się z alergenem tworzą kompleksy immunologiczne. Kompleksy immunologiczne są usuwane przez układ odpornościowy w warunkach fizjologicznych. Jeżeli jednak nagromadzi się ich zbyt dużo, to krążące wraz z krwią kompleksy mogą odkładać się w różnych narządach, wywołując różne niepokojące objawy. Dane wskazują, że najwięcej dolegliwości manifestuje się ze strony układu pokarmowego. To właśnie w jelicie gromadzi się najwięcej kompleksów immunologicznych. Ze względu na silne unerwienie, jelita często nazywane są drugim mózgiem. Z uwagi na ścisły kontakt jelit z naszym mózgiem, objawom jelitowym często towarzyszą dolegliwości ze strony układu nerwowego, np. w postaci migren. Objawy nietolerancji pokarmowych mogą manifestować się również ze strony skóry, zwłaszcza w przypadku dzieci. Najrzadziej symptomy dotyczą układu ruchu. Przy nietolerancjach pokarmowych największy problem stanowi trudność zidentyfikowania źródła problemu i połączenia go ze spożywaniem konkretnych produktów. Objawy nietolerancji pokarmowej są niejednoznaczne oraz niespecyficzne. Mogą one wymagać konsultacji wielu specjalistów, takich jak gastroenterolog, neurolog, reumatolog czy dermatolog. Dodatkowym utrudnieniem jest pojawienie się objawów w różnym czasie po zjedzeniu konkretnego produktu spożywczego. Objawy mogą wystąpić po 24 godzinach lub być opóźnione nawet do 96 godzin i utrzymują się czasem od kilku dni do nawet kilku tygodni. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat nadwrażliwości pokarmowych, zapraszamy na naszą stronę internetową www.eurolinefood.pl.